Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Bartek. Oglądacie kanał poświęcony astrologii ewolucyjnej, czyli temu, jak być swoim własnym astrologiem, jak śledzić swoją własną drogę ewolucji. Dzisiaj troszeczkę w innej, w innej konfiguracji się widzimy, ponieważ pomyślałem, że powrócę do mojego drugiego biura astrologicznego, którym jest właśnie las i przyroda, tak jak to, jak nagrywałem ostatnio w tamtym roku, bodajże w tamte wakacje jeszcze nagrania z lasu, no to o wiele łatwiej było znaleźć mi myśli, prawda, i słowa, które mogą opisać po prostu to, co dzieje się w astrologii. No i dzisiaj właśnie chciałem, abyśmy porozmawiali sobie na temat pełni księżyca, która będzie miała miejsce jutro, czyli szesnastego lutego. I widzicie, ta pełnia jest w znaku lwa. W słonecznym, w znaku lwa, którym włada w zasadzie słońce. Na obecną chwilę, prawda, ten, te kilka dni przed pełnią, to jest zawsze taki czas, ten dzień, dwa dni przed pełnią, to jest taki czas, w którym księżyc jest, jest w tak zwanej, w tak zwanej fazie gibus, czyli jest tuż przed pełnią, prawda? I w momencie, gdy on dosłownie ustawi się do pełni, co będzie jutro, to wtedy on ustawia się w opozycji do Słońca, które oczywiście jest po drugiej stronie, jest w znaku wodnika, w ostatnich stopniach już w znaku wodnika. Umieszczę sobie tutaj w tym miejscu teraz kosmogram, tak żebyście wiedzieli, o czym będziemy w ogóle tutaj rozmawiać. Widzicie, i ten, te kilka dni przed pełnią to jest zazwyczaj napięty czas, który wymaga takiego mm, spokoju wewnętrznego, ponieważ co się dzieje wtedy? To są dni, w którym my wiemy, że coś tak jakby nadejdzie, coś stanie się, coś osiągnie swoją, swój, swoją pełnię właśnie, prawda? Czyli jak spojrzymy sobie pod, podczas pełni księżyca na księżyc, jest on cały jasny, czyli jest podświetlony w pewnym sensie, prawda? Czyli daje nam iluminację czegoś, O czym być może wcześniej nie wiedzieliśmy, co dopiero się pojawia, dopiero się manifestuje. I przez te pierwsze dwa tygodnie cyklu księżycowego ten księżyc, on jest takim, działa w bardzo subiektywnej sferze człowieka. Prawda? Kolejne dwa tygodnie, począwszy od pełni do nowiu księżyca, to jest już cykl księżycowy, który, i, i część cyklu księżycowego, która jest tak zwaną eksternalizacją, czyli eksternalizujemy to, co do momentu pełni działo się w nas. Prawda? Czyli jest to pewnego rodzaju proces i pełnia jest takim, takim zenitem wręcz w procesie, którym jest, który reprezentuje cykl księżycowy. A, a czego dotyczy ten pro-, proces? Otóż widzicie, dwa tygodnie temu, jak mieliśmy nów księżyca w znaku wodnika, to wtedy ten księżyc tak jakby nabrał tej wodnikowej energii od słońca i przez dwa tygodnie ta energia, <clears throat> ta energia budowała się, budowała się i osiągnęła swoją pełną polaryzację, prawda? Ponieważ tym jest pełnia księżyca. Czyli ta pełnia księżyca będzie w znaku lwa. Już ten znak księżyc odwiedził, prawda? Jest już od pewnego czasu w znaku lwa. Ale co jest jeszcze ciekawsze, jest to, że ta pełnia księżyca ustawiła się w kwadraturze do węzłów księżycowych, czyli do osi ewolucji, do, do, do tak zwanego Rahu i Ketu. Rahu, czyli północny węzeł księżyca, czyli elementy, ym, elementy tak naprawdę świadomości człowieka, nad którymi powinniśmy się skupić, i Ketu, czyli to, co obecnie ym, odwiedzamy, to, jaką przeszłość obecnie odwiedzamy, to jakie, jaki ładunek przeszłości powinniśmy z-, zmienić i po prostu zrewidować ponownie. Czyli ta pełnia księżyca w znaku lwa, prawda, utworzyła nam taki wielki krzyż w znakach stałych. Znaki stałe, widzicie, to są znaki, które, których celem jest podtrzymywanie danej energii. Czyli mamy byk, byka, mamy lwa, mamy skorpiona i mamy też wodnika. I to są wszystko znaki stałe. Jak sobie spojrzycie na zodiak naturalny, zobaczycie, że każdy z tych znaków stałych oczywiście jest w innym żywiole, prawda? Czyli każdy żywioł posiada jakość stałej energii w sobie. I ponieważ to jest pełnia księżyca, prawda, która ustawiła się do osi węzłów księżycowych, to to, co się dzieje w cza-, w czasie tej pełni i tak praktycznie poprzez cały ten, poprzez cały ten cykl księżycowy, w którym jesteśmy, ma bardzo silną, silną ważność, jeżeli chodzi o ewolucję emocjonalną człowieka. Ponieważ Pełnia księżyca, a także cykl księżyca dotyczy jednego, tego jak my i nasze emocje ewoluują. Prawda? Ponieważ ewolucja z perspektywy astrologii ewolucyjnej to jest ewolucja, która odbywa się na tle emocji. Ewolucja oczywiście nie tylko jest emocjonalna, może być też fizyczna, może być też psychologiczna, może być też duchowa, prawda? Ale księżyc akurat i jego ruch reprezentuje nam to, jak ewoluuje człowiek i jego sfera emocji. Czyli mamy księżyc w znaku lwa. Widzicie, czym jest w takim razie znak lwa. Każdy w sobie ma gdzieś swój znak słoneczny. Każdy w sobie i w swoim horoskopie ma też piąty dom astrologiczny. Ma znak, który jest na wierzchołku piątego domu astrologicznego. Być może w twoim horoskopie Słońce wykonuje również jakiś aspekt do innej planety. Każdy ma trochę w inny sposób, każdy w inny sposób dochodzi do zrozumienia swojego Słońca. A czym jest Słońce i Lew? To jest jeden archetyp, prawda? I podczas gdy mamy pełnię w znaku lwa, to jest to pełnia, która uaktywnia w człowieku skrajnie subiektywną część osobowości. Dlaczego subiektywną część osobowości? Ponieważ jak zobaczycie w sobie zodiak naturalny, prawda? Czyli jeżeli postawilibyśmy sobie jako ascendent znak barana, to od barana do lwa, kolejno idąc, prawda? Czyli baran, byk, bliźnięta, lew, yy, bliźnięta, rak i lew, te znaki, te archetypy reprezentują to, jak człowiek i jego subiektywne, wewnętrzne życie kształtuje się. W znaku lwa ta subiektywna percepcja człowieka osiąga swój, swoje maksimum. Czyli jeżeli mamy na przykład piramidę potrzeb Masłowa, takie coś, co wiecie, są, jest piramidka, która jest podzielona na takie warstwy, które mają, które, w których zawarte są potrzeby człowieka, prawda, i, i, i hierarchia potrzeb, potrzeb człowieka, to szczytem tej piramidy jest tak naprawdę archetyp lwa, jeżeli chcielibyśmy to odzwierciedlić w zodiaku naturalnym. Czyli ten szczyt piramidy potrzeb Masłowa to jest bardzo podobny do, do tego, czym jest archetyp lwa. A co jest na szczycie tej piramidy? Jest tak zwana samotranscendencja. Czyli żeby realizować siebie, realizować zrozumienie swojego ja jestem. Znak lwa to jest Bardzo często niezrozumiała energia, ponieważ jeżeli ktoś ma silnego lwa w horoskopie, ma silne słońce, widzicie, nie zawsze ta osoba będzie osobą, która jest silna, która po prostu lubi, wiecie, przebywać wśród ludzi, lubi dowodzić ym, ludźmi, lubi być liderem, lubi realizować się. To wszystko jest kwestią obserwacji, prawda? Ponieważ doświadczenie człowieka jest ważniejsze niż czyjś horoskop. Najpierw patrzy się na doświadczenie człowieka, dopiero później stara się skorelować to doświadczenie człowieka z horoskopem. Czyli ten znak lwa, widzicie, on może spowodować, że ta pełnia księżyca albo wzmocni naszą personalną siłę, albo będziemy czuli, że okej, wiem, co powinienem, wiem, w którą stronę powinienem iść, wiem, co teraz jest moją misją, wiem być może, jak wrócić, prawda, na swój szlak, na to, na to, do tego swojego poczucia posiadania misji, ale może też wytrącić nas, prawda, z tego poczucia posiadania misji. Dlaczego wytrącić? No dlatego, ponieważ pełnia jest w półkrzyżu, w wielkim krzyżu, to znaczy do, do węzłów księżycowych. Ten tranzyt węzłów księżycowych, który zaczęliśmy od osiemnastego stycznia tego roku, widzicie, to jest tranzyt, w którym my pozbywamy się starych pragnień, pozbywamy się starych symboli siły, pozbywamy się tego, co wcześniej nas motywowało i być może dłużej nas już nie motywuje, już dłużej nie stanowi czynnika rozwoju dla nas. Te węzły księżycowe na osi Skorpiona i Byka, zresztą napisałem o tym dosyć obszerny artykuł, który znajdziecie na stronie internetowej mojej. Te węzły księżycowe, one chcą przez okres tego półtora roku następnego, chcą, abyśmy bardziej szukali siły w sobie, w swoich talentach, w swoich umiejętnościach, w swoich, prawda, darach, jakie każdy z nas posiada. I ta pełnia, ponieważ lew to jest często uaktywnia w nas kreatywność, to może być momentem zapalnym do tego, żeby w zasadzie powrócić z powrotem do tego, co stanowi nasze naturalne talenty, czyli do archetypu byka, w którym jest północny węzeł księżyca, ponieważ jest w byku, prawda? Teraz południowy jest w znaku Skorpiona. Czyli ta pełnia księżyca w znaku lwa w dwudziestym siódmym stopniu znaku lwa Ona tak naprawdę pokazuje nam, gdzie możemy osiągnąć personalną siłę i personalny potencjał na dany czas, na dany okres czasu. Czyli jeżeli do tej pory na przykład polegaliśmy na czymś cały czas, mieliśmy jakąś misję, mieliśmy jakiś cel w życiu i z jakiegoś powodu poprzez ostatnie dwa lata on nie miał, stracił tak jakby swoje, wiecie, znaczenie, już nie zapala nas do działania takiego, to być może jest to moment, w którym dusza człowieka, dusza każdego z nas wytwarza sobie nowy, nowe pragnienie, które chce spełnić. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, ponieważ południowy węzeł jest w Skorpionie, a on włada tym, w czym pokładamy nasze motywacje. Gdzie jest pragnienie nasze? Czego pragniemy? Po co pragniemy? Prawda? I ten południowy węzeł w Skorpionie i pełnia do niego, w kwadraturze do niego, może troszeczkę pozbawić nas takiego si- poczucia siły. Może spowodować, że będziemy czuć się osłabieni. Ale ma to cel, ponieważ żeby czuć się u szczytu swojej siły, czasami trzeba czuć sam, sam, sam dołek, prawda, swojej personalnej siły. Żeby zrozumieć, aha, to jest to, jak czuję się super bezsilnie, a to jest to, jak czuję się u szczytu swojej siły. Czyli to podlega oczywiście kwestii obserwacji. Dla każdego ta pełnia będzie miała miejsce gdzieś indziej, prawda? W horoskopie również, również węzły księżycowe będą tranzytowały w innych, prawda? W innych domach astrologicznych dla każdego z osobna, czyli jest to zupełnie indywidualna kwestia, gdzie tą nową siłę, tą nową energię możemy znaleźć na dany, na dany czas w sobie. Tak się składa, że widzicie, oprócz tego, co się dzieje z pełnią Księżyca, mamy również ciekawy tranzyt Marsa i Wenus. Mars i Wenus od pewnego czasu są w znaku Koziorożca. Wenus była w retrogradacji, prawda? W momencie, gdy wchodziliśmy w rok dwa tysiące dwudziesty drugi, Wenus była w retrogradacji. Tak nas dosłownie przywitał ten rok. Czyli tak się złożyło, że po prostu Wenus jeszcze zaczęła retrogradację dziewiętnastego grudnia tamtego roku i jeszcze nałożyła się na ten rok ta retrogradacja, ponieważ trwa czterdzieści dni. Czyli działanie Wenus i Marsa, które są w fazie balsamicznej względem Plutona, to jest bardzo silne podsumowanie pewnego rozdziału. Pewnych ostatnich dwóch mniej więcej lat, ponieważ tyle czasu trwa cykl Wenus i Marsa, ale również Marsa w stosunku do Plutona, ponieważ Mars i Pluton władają procesem ewolucji Duszy kolektywnej, która odczuwalna jest poprzez tranzyt Marsa, czyli świadomy tranzyt, świadomą energię naszą, którą mamy. I tak się składa, że ta pełnia księżyca w znaku lwa ustawi się w aspekcie kwinkunksu, czyli ustawi się w aspekcie tak zwanej korekcji. Ten aspekt to jest aspekt stu, przepraszam, dwustu, dwustu dziesięciu stopni Księżyc między Plutonem. To jest aspekt bardzo socjalny, który może pozbawić nas poczucia siły siebie jako osoba funkcjonująca w świecie społecznym. Dlatego tak istotna jest teraz reewaluacja swoich celów w życiu. Prawda? Oprócz tego, że ta pełnia się, się, się prawda, buduje do jutra, widzimy, że coraz silniej dzieje się, coraz silniejsze napięcie mamy, jeżeli chodzi o, o sytuację, prawda, na naszym, na naszej granicy, jeżeli chodzi o, o sytuację naszych sąsiadów. To jest bardzo napięta sytuacja też właśnie obrazowana przez, przez tą pełnię, przez ustawienie się pełni do węzłów księżycowych, prawda, przez to, że Mars i Wenus zbliżają się do Plutona, czyli są tutaj bardzo taka autorytet, autorytarna energia jest obecnie po prostu w powietrzu wisi, prawda? I, i, i to jest bardzo istotne, żebyśmy teraz byli elastyczni. Elastyczność jest, elastyczności uczyliśmy się w tamtym roku, w którym węzły były w znakach Strzelca i Bliźniąt. Północny węzeł był w znaku Bliźniąt, prawda? Czyli uczyliśmy się tego, żeby być um, na bieżąco ze zmianami. Czyli ta aktywność mentalna to teraz tak jakby nadal działa na nas i nadal nam jest potrzebna. Zwłaszcza jeżeli widzimy, że dużo rzeczy się y, zmienia wokół nas w świecie fizycznym i trzeba kombinować teraz w nowy sposób, prawda? Czyli ta pełnia księżyca, aha, nie możemy jeszcze zapomnieć, że nów księżyca, czyli część tej pełni, nów księżyca w znaku wodnika, odbył się również w bliskiej odległości do Saturna, czyli do elementu tego, tego jak my, wiecie, budujemy się jako osoby, które posiadają funkcję w społeczeństwie, w mechanizmie społecznym. Może to jest czas na to, żeby dosłownie zmienić to, jak widzimy siebie, swoją funkcję społeczną. Może to jest czas na to, żeby wydobyć z siebie to, co zawsze chcieliśmy wydobyć. Ten nasz pierwiastek dwa, tej unikalności, która wiemy, że jest tylko nasza i tylko my ją odczuwamy. Może to jest czas na to, żeby zbudować z tego siebie i zacząć budować siebie w świecie, Siebie opartego na tym, kim jesteśmy. Siebie opartego na tej unikalności, ponieważ jeżeli na tym, prawda, zbudujemy siebie, to tak naprawdę ta funkcja, którą będziemy pełnili dzięki temu, będzie unikalna i dostaniemy tak naprawdę, to znaczy nie dostaniemy, damy od siebie najwięcej światła też innym. Prawda? Lew to jest władany słońcem, czyli słońce, jak sobie spojrzymy na słońce, prawda, to jest witalność. Każdy ma swoją witalność, każdy ma swoją kreatywność, która, jeżeli dobrze ją, prawda, wykorzystamy, faktycznie jest w stanie pociągnąć za sobą innych, jest w stanie dać nadzieję również innym. Tutaj jest bardzo istotne również, żeby wyczuć w sobie i wczuć się w swoje serce teraz, ponieważ lew to jest też serce. Czyli widzicie, na, na polaryzacją lwa jest wodnik. Czyli mamy tutaj taką, taką dynamikę, prawda? Ten lew to jest tak, jakbyśmy wiedzieli, co chcemy, wiedzieli, co jest potrzebne innym, prawda? I chcieli dać coś innego, coś, coś, coś innym sobą. Dlaczego innym? No bo widzicie, wodnik jest znakiem powietrza, polaryzacja lwa. Wodnik włada grupami osób. Czyli dlaczego lew jest naturalnym liderem? Ponieważ jeżeli, jeżeli lew, prawda, działa z poziomu serca, to naturalnie przyciąga ludzi, którzy też rezonują na poziomie serca. Tam nie ma pomyłki wtedy, jeżeli taki jest rezonans pomiędzy daną osobą, prawda, która chce dać od siebie coś, jest obiektywna i działa z poziomu serca, tak jakby nie ma wtedy błędu, jeżeli odnajdzie taka osoba osoby, które faktycznie nadają na podobnym, na podobnym, na podobnych, prawda, częstotliwości. Bo serce tak się składa, jest o wiele bardziej skomplikowane. To nie jest tylko pompa, prawda? To jest dzwon, tak jakby każdego człowieka, który swoim rytmem, czyli pulsem, powoduje wibracje w innych. Dlatego tak istotna jest czakra serca i istotne jest dbanie o czakrę serca. Prawda? Ten, to serce to jest znaczy rytm. To jest nasz indywidualny rytm. I możemy iść i żyć względem tego rytmu, czyli być dostosowani do energii czakry serca, albo możemy być niedostrojeni do swojego rytmu i wtedy widzicie, otoczenie nam daje znać. Ludzie z otoczenia nam dają znać, znajomi, przyjaciele. Oni dają nam feedback wtedy. Prawda? Czują, że coś jest nie tak i, i, i wtedy ta energia lwa staje się egotyczna za bardzo, jeżeli nie dostosujemy się do tego właśnie rezonansu, do tego, co nasze serce nam po prostu wybija. Tym jest moim zdaniem znak właśnie lwa. Także moi drodzy, zastanówcie się nad jedną rzeczą.
Czy po prostu na daną chwilę coś tłumi waszą kreatywność? Czy żyjecie w zgodzie ze swoim wewnętrznym dzieckiem, w zgodzie ze swoją kreatywnością? Czy aktualizujecie swój potencjał? Bo widzicie, kwinkunks z Księżyca do Plutona pokaże nam i ka- każdemu da do zrozumienia, czy on ym, żyje względem, prawda, swoich możliwości, tego, do czego został stworzony, tego, co jest w stanie osiągnąć w danym życiu, w danej tak krótkiej jednostce życia, czy też nie. To jest aspekt, ym, który weryfikuje, prawda, czyjeś trudy, dotychczasowe trudy. Weryfikuje, czy ktoś daje z siebie wszystko, prawda, czy faktycznie jest kreatywny, chce cieszyć się życiem, czy być może przytłoczyło go społeczeństwo, prawda, i wizja tego, co, co powinien społecznie robić, tego, czy, czy wiecie, czy podporządkował się pod normy społeczne, czy nie. Czy robi to, co społeczeństwo uznaje za słuszne, uznaje za odpowiednie, bądź też właściwe, czy może raczej podąża za swoim sercem, prawda, które tak naprawdę nie posiada takiego, jakby to powiedzieć, wymiaru czasu, prawda? Bo widzicie, lew to jest taka energia, która chce kreatywności, która wykracza czas, wykracza poza limit czasu. Dlatego wielcy artyści, często w ich horoskopach archetyp dwa jest bardzo silny, ponieważ ich kreatywność nie jest ograniczona czasem, nie jest ograniczona trendami, prawda? Nie jest ograniczona jakimś takim społeczeństwem czy czymkolwiek, co, co jest na zewnątrz. Jeżeli tworzą z poziomu serca, to często ta sztuka, ich piękno, ich kreatywność jest po prostu ponadczasowa. I tego też wam życzę, żebyście po prostu odnaleźli i nie bali się tego, żeby, żeby dosłownie podążać za swoją kreatywnością, za swoją samoaktualizacją, ponieważ człowiek jest czymś więcej niż tylko, prawda, skóra i kości. Jest duszą, która się realizuje. Duszą sama w sobie, która chce aktualizować siebie. I pamiętajcie, że dusza nie posiada pojęcia liniowego czasu. Dla niej jedno życie to jest tylko jeden rozdział, to jest tylko jedno pudełko, w którym po prostu zamknęła się dusza, tak jakby w piaskownicy się zamknęła, prawda? I bawiła się w tej piaskownicy zabawkami i potem jak przyjdzie następne życie, to na następnej piaskownicy i znowu, prawda, ma do czynienia z tym, co ją ogranicza.
w ciele fizycznym i w danym miejscu i czasie, prawda, na Ziemi. Także nie bójcie się sięgnąć po swoją kreatywność, bo to często owocuje na wiele, na bardzo długi w zasadzie czas, prawda? Na, to daje nam poczucie, które my bierzemy ze sobą. Także tego Wam życzę, moi drodzy. I tak jak mówię, to tak eksperymentalnie powracam trochę do natury. Miejmy nadzieję, że na następne nagrania z pełni nowiu po prostu ym, pogoda będzie dopisywała i będziemy mogli sobie porozmawiać z lasu, czyli z drugiego biura. I, i wiecie, co Wam powiem? Czasami mam wrażenie, że jak jestem tutaj w lesie i wśród natury, to to jest wszystko to, co jest. I tak naprawdę nie ma nic innego ponad to. Czasami mam takie wrażenie, że będąc tutaj w naturze, czy u mojego znajomego, w szałasie, wszystko, reszta traci znaczenie. Reszta nie ma żadnego znaczenia, jeżeli człowiek jest w stanie żyć w zgodzie z naturą. Tego Wam życzę, żebyście odnaleźli to. Pogoda coraz lepsza się robi, także będziecie mieli okazję do tego, żeby właśnie pospacerować, wiecie, trochę ym, poobcować z naturą i, i to po prostu w tych czasach ym, jest bardzo korzystne, zwłaszcza dlatego, bo mamy północny węzeł w znaku byka, czyli musimy powrócić do swojego ciała. A najlepiej powrócić do swojego ciała wtedy, kiedy obcujemy tam i w tym, z czego ciało zostało stworzone, czyli z natury naszej. Także spokojnej pełni Wam życzę, moi drodzy, i słyszymy się już niedługo. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Hej.